Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta. Filharmonia Śląska imienia Henryka Mikołaja Góreckiego w Katowicach zainaugurowała nowy 76. sezon, który będzie skupiony wokół natury i ekologii w myśl hasła Usłysz nas naturalnie. W związku z tym instytucja podjęła współpracę z wieloma organizacjami pozarządowymi, a także Parkiem Śląskim.
Oczywiście zwrócę uwagę jako instytucja, że nasze wszystkie współczynniki zużycia energii, zużycia wody będą maleć i to znacząco maleć. Będziemy stanowczo obniżać współczynnik zużycia druków, czyli materiałów drukowanych. Zaprosiliśmy do współpracy kilku partnerów społecznych. Są to organizacje pozarządowe, które będą z nami na co dzień przeprowadzały warsztaty.
W czasie rozpoczętego sezonu nie zabraknie wielkich nazwisk, premier i znanych dzieł. Ze szczegółowym programem na nadchodzące 4 miesiące można zapoznać się na stronie filharmonia-śląska.eu.
Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu to wydarzenie promujące mobilność bezemisyjną. W tym roku, tak jak i w poprzednich latach, w akcję włączył się Instytut Myśli Polskiej imienia Wojciecha Korfantego, funkcjonujący wcześniej jako Regionalny Instytut Kultury w Katowicach.
Fantastyczne koncerty, krótkie recitale naszych pracowników Instytutu. Zresztą przygotowali nawet specjalną piosenkę, skomponowali, nagrali właśnie, aby uhonorować ten tydzień transportu zrównoważonego. W związku z tym dzisiaj właśnie już można było wysłuchać premierowej wersji tej piosenki. Staramy się tutaj wszystkie nasze siły i sprawczość naszych pracowników wykorzystać, aby uatrakcyjnić dzisiejszy dzień i wspólnie ze Strażą Miejską, z miastem Katowice świętować właśnie to wydarzenie.
Dodatkowo w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu przez jeden dzień hejnał zamiast z wieży ratuszowej grany był z budynku Instytutu Myśli Polskiej przez pracownika placówki. W lokalu Scena za szybą odbył się pierwszy koncert transmitowany na żywo w internecie zagrany w ramach Katonacji, festiwalu, którego tematyką przewodnią jest synestezja, czyli równoległe postrzeganie.
Artyści mieli za zadanie dobrać program do koloru, który został im przydzielony przez internautów. Także internauci wcielali się w synestetów, próbując sobie wyobrazić, jaki kolor koncertu będzie pasował do danych artystów, a artyści musieli tak dobrać muzykę do danego koloru, żeby była szmaragdowa czy burgundowa.
Pierwszy koncert w ramach Katonacji odpowiadający kolorowi szmaragdowemu zagrali Adam oraz Anna Krzeszowiec, małżeństwo muzyków pracujących na co dzień na Śląsku.
Za nami ostatnie zawody w Katowicach z cyklu Silesiaman. W Dolinie Trzech Stawów rozegrano duathlon, czyli połączenie biegu z jazdą na rowerze. Rywalizacja pierwotnie miała odbyć się w kwietniu, jednak ze względu na stan epidemii organizator musiał przenieść zawody na termin wrześniowy.
Biegniemy 5 km, jedziemy 20 km i na koniec jeszcze biegniemy 3 km. A cieszy nas to, że tyle osób jednak zdecydowało się, pomimo natłoku teraz imprez związanych z tym przenosinami, związanymi z pandemią tych wszystkich zawodów na jesień. No to cieszymy się z frekwencji, że jednak tyle osób zdecydowało się wystartować.
Na mecie pierwszy pojawił się Sylwester Kuster z czasem 1 godziny, 1 minuty i 8 sekund. Wśród kobiet najszybsza była Joanna Paszek. Kolejne zawody z cyklu Silesiaman w katowickiej Dolinie Trzech Stawów zaplanowane są na wiosnę. Drużyna Silesia Rebels przegrała u siebie w derbach Śląska z ekipą Falcons Tychy w meczu trzeciej kolejki Ligi Futbolu Amerykańskiego 26-42. Dla Beniaminka z Katowic był to trzeci przegrany mecz z rzędu.
Jestem zadowolony ze zwycięstwa, nie jestem zadowolony ze straconych punktów. Na pewno zawodnicy Silesia Rebels byli przygotowani. Nie jest to ta drużyna, która była w zeszłym roku. Idą do przodu, bardzo mi się to podoba, że futbol się rozwija i mamy coraz lepszych przeciwników.
Przegraliśmy sami z sobą. Musimy wyeliminować błędy, które popełniliśmy i grać to swoje, bo po prostu nie graliśmy tego, co zamierzaliśmy. Wiedzieliśmy, jaki będzie to ciężki mecz i stawialiśmy na to, że zrobimy to, co do nas należy.
Kolejny mecz rebeliantów zaplanowany jest na 3 października. Śląska drużyna na wyjeździe zmierzy się z Bydgoszcz Archers.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.